Georgetta dzisiaj wymyśliła kreweta menu. W krewetę idziemy i to grubo. Tak to wygląda. Tom yum, tom kha, tempura, pad thai. Co ty tutaj polecałaś? Aperol Spritz najpierw zaczynamy? Na grubo? Dania. A gdzie są?
Co ty tutaj polecasz Aperol Spritz?
Prosecco, wino czerwone, kawa i herbata. Lunch.
Szampana.
Lunchbox.
Mają szampana?
A, sandwich mówiłaś, że jest okej. No oczywiście, tylko szampana. Tego, różowego. Dom Perignon. A, i pound burger. To wezmę sobie burgera i sandwicha. Czy to będzie za dużo?
Za dużo.
Tak, a ty pad thaia chcesz, tak?
No nie wiem. Coś jednego chcę. Albo pad thai, albo...
To może burgera, sandwicha sobie zjemy na pół i ty zjesz pad thaia.
Nie, weźmiemy burgera i sandwicha, a jak nam coś jeszcze będzie potrzebne, to wtedy sobie wezmę coś innego.
No.
Bo wiem, że chcesz spróbować obie kanapki.
Okej, USA. Wieje, także może potem się rozpuszczę nad tym hamburgierem, ale na pierwszy rzut oka wygląda interesująco. Nie wiem, czy mi się do paszczenki zmieści, czy nie. Kasandra taką ma kanapeczkę. Ja może sobie najpierw ciebie gryza kanapki wezmę testowo, żebym mógł się wypowiedzieć na każdy. Ale ładna. Ale tam granat jeszcze jest w środku. Proste menu, nierozbudowane. Pad thai mnie interesuje tu jeszcze i Tomka. Lunchbox 20, taki. Sernik z malinami chyba. Chciałaś solonego karmela?
Słyszałam samotny garden.
Nie, solony karmel. Próbuj sobie. Boskie są?
Dobra.
Dobre?
Tak.
Ale czuć, że to jest faktycznie...
No.
Możemy jeszcze coś kupić, jak chcesz.
Nie.
Nie? Jest kolejny. 5G. 5G to dawaj zapałki. Patrzcie, jakie u nas lify na policjach jeżdżą. Elektryczne. Bo widzę, że policyjne tablice nie mają zielonych. Wiesz, o co chodzi? Tylko elektryczne, ale ma białą. No, bardzo elegancki wóz. Idealnie się spisuje. Kreweta bar był grany dzisiaj. Słuchajcie, już teraz na spokojnie. Po chwili, po kawałku, po odpoczynku, po lodziku. Po lodziku zawsze jest lepiej wszystko, ale przed lodzikiem też były dobre, że tak powiem, jak się to mówi, wrażenia z tej miejscóweczki. Byliśmy tam kiedyś, dawno, w zeszłym roku pewnie, albo jeszcze, no chyba w zeszłym roku, zaraz jak się to otworzyło, byliśmy z Kasandrą, ale wtedy było takie super słabe światło, tam w kazamatach byliśmy. I tam no, nie wyglądało to wszystko najlepiej, bo wszystko wyszło jakieś takie mega czerwone, żółte i tak dalej. Dzisiaj nagrywałem na dworze, ale to znowu wiało, nie? Także coś za coś. Ale to, że wiało, to nie przeszkadza, żebym sobie teraz pogadał, a mogę mieć przebitki z No, sprzed chwili, jak sobie żeśmy te burgery tam jedli. Cennik, pierwsza rzecz, cennik. Nie będę dyskutował, czy to jest tanio, czy to jest drogo, bo to jest wasza subiektywna opinia i dla niektórych to, co jest sufitem, dla innych jest zaledwie podłogą. Tak więc sami ocencie, czy to są ceny przystępne, czy nieprzystępne. Kasandra mi mówiła, bo ona częściej ma okazję tam się stołować, bo to jest jej rewir pracowy, nie? I z pracy sobie tam zamawiają rzeczy. To mówi, że przez koronawirusa tam podrożało po, nie wiem, po 3, 4, po 5 zł na pozycji. Zresztą no, wszędzie, gdzie przychodzę, to widzę, że delikatnie ceny przez tego koronawirusa poszły w górę. Ciekaw jestem i też obstawiam i pytanie do Was, czy jak się skończy koronawirus, to te ceny wrócą do tych cen, które były wcześniej, bo wydaje mi się, że chyba nie wrócą. Tak czy siak, cenowo sami widzicie w menu. Menu fajne, proste. Ja lubię, tak jak idę sobie do Del Favero, to ja wiem, że tam są kanapki, tak naprawdę w różnych opcjach, plus jest takie menu dzienne, bo oni na Facebooku sobie publikują, co w danym dniu jest takiego innego niż wszystkie. Tak więc można zawsze przyjść sobie zjeść kanapkę, czy zjeść pizzę, bo to są takie, można powiedzieć, stałe pozycje. W sumie kanapka i pizza to jest prosta sprawa, macie tylko ciasto, to samo na pizzę, czy to samo pewnie na kanapkę, plus składniki różne. I jest menu, z którego można wybierać. I tutaj jest podobnie, jest krótkie menu, głównie krewetkowe, bo bar się nazywa Kreweta, tak więc nie ma się co dziwić. Dla wielbicieli krewet myślę, że to fajne miejsce, szczególnie, że te krewetki, które były zarówno w tej kanapce, jak i w tym moim burgerze, były naprawdę fajnie zrobione. Dobre, świeże, dobrze zrobione, niezgumowane, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo okej. Zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy są fanami krewetek. Nie wiem czemu, ale jak na przykład jesteście z Kielc i chcecie zacząć swoją przygodę z krewetkami, to możecie sobie zrobić ją właśnie w krewecie. Zamówcie sobie tą kanapkę na przykład, co Kasandra jadła. Kanapka fajna, widzieliście, że tam był granat, plus sos mango. Przypominam, że ostatnio mam jazdę na mango, ale kanapka naprawdę w pyteczkę. Burger też naprawdę bardzo sympatyczny, świeże produkty, dobrze zrobione krewetki. Jeszcze krewetka na topie była przyczepiona, tak więc no pojadłem. Powiem szczerze, że pojadłem. Frytki też do tego były. O, frytki powiem szczerze, średnia krajowa. Jedyną taką uwagą to jest to, że no te burgery, jak żeście widzieli, to takie solidne, solidne skurczybeki były. Tak więc ciężko go po pierwsze do paszczy włożyć, a po drugie jak go bardzo zgniatacie, to się robi taka sytuacja, że on po prostu rozpada się ta bułka. Jest strasznie taka bułka miękka, tak więc to jest taka drobna uwaga, że trzeba na to zwrócić uwagę, żeby się nie upierniczyć, tak jak ja się na przykład upierniczyłem, nie? Tą bułką. Tutaj jakiś policyjny ten Kawalkada samochodów. I muszę przyznać, że żałuję, że tak rzadko. Będzie częściej na pewno, bo zajebiście mi przypasowało to jedzenie, bo było dobre, lekkie, tam jeszcze jest kilka pozycji do sprawdzenia. Tak więc będą niebawem. Lody byliśmy w Bosko, bo też tam żeście mnie wysyłali niejednokrotnie. Idź sobie na te lody do tego Bosko. Wzięliśmy sernik i maliny chyba, tak? Dobrze mówię. Sernik i maliny. Bardziej bym je nazwał śmietankowe, bo ani przewodnej nuty sernika nie czułem, ani te maliny nie były takie bardzo wyczuwalne. Tak więc nazwałbym je bardziej śmietankowe, czy waniliowe, no coś w tym guście. Smaczne, nie? Absolutnie, absolutnie nic przeciwko nim nie mam, tylko tyle, że no nie doszukałem się tam sernika z malinami, po prostu w smaku, bo jak zamawiam ciasteczkowe gdzieś tam, gdzie chodziłem na te ciasteczkowe, no to wyczuwam te ciasteczka. Tutaj nie wyczuwałem takiego sernika i maliny, ale ogólnie spoko. I co ciekawe, też jestem zainteresowany krótką ankietą, bo Kasandra na przykład nie lubi waniliowych, śmietankowych w ogóle lodów, nawet zapachu do samochodu nie lubi też waniliowego. Czy ktoś jeszcze nie lubi waniliowych smaków i śmietankowych? Bo dla mnie to są jedne z preferowanych. Ja na przykład nie lubię czekoladowych, nie lubię w ogóle w lodach czekoladowych lodów, a wiem, że co niektórzy się zabijają, tak więc za czekoladowymi, tak więc widzicie, że to jest wszystko kwestia osobnicza i kwestia upodobań i nie zawsze to, co mnie musi smakować, na przykład kanapka z krewetkami musi być waszym numerem jeden, ale jeżeli ktoś nie ma nic przeciwko krewetkom, to tutaj mogę z czystym sumieniem polecić, bo było zarąbiste i brzuszek jest pełny, jestem zadowolony. Paczka się pojawiła, ale w bardzo nietypowy sposób. Darek przysłał, ale słuchaj, Darek, słuchajcie, na stronie w opisie jest podany paczkomat, a wysyłanie pocztą paczki na adres paczkomatu, no to wiecie, jest duża szansa, że nie dojdzie. Na szczęście u mnie ogarnięte panie są na poczcie i mi zadzwoniły, że jest paczka do szafy i trafia ona do mnie, ale paczkomat to jest tylko jego lokalizacja, nie można wysyłać tam pocztą paczek. Do paczkomatu wysyła się InPostem. I zobaczymy, co tutaj się pojawia. Krawat? Czy to jest jakiś krawat z Wi-Fi? Czy żeście mi widzieli w ogóle, żebym ja w krawacie chodził? Ciekawostka. Czy to jest sugestia, że ja powinienem chodzić w krawacie, że jestem zbyt mało elegancki? I ten krawat ewidentnie też pod Honkita nie działa. Temper Glass dostałem od Woziński, ale czy to jest na iPhone? Powiem szczerze, że ja nie stosuję tych szybek, tak szczerze mówiąc. 9H. Nie stosuję zupełnie tych szybek, bo jakoś uważam, że nie są one mi konieczne. Patrzcie, no jakiś szczyt.
Szczyt elegancji. Kolejny krawat i <laughs> jeszcze jeden krawat. Nie ma na razie żadnej kartki, chyba nie będzie, ale za to jest jeszcze jeden krawat. Chyba zrobię jakiś konkurs, kto potrzebuje krawat. Idealny, na studniówkę. Coca-Cola kawowa. O, takiego czegoś tu w życiu nie widziałem. 30% więcej kofeiny. Widział ktoś Coca-Colę z kawą? To ciekawostka, dzięki. I tu jest drugie to samo. Jeśli chodzi o napitki, jakbyście wpadali na pomysł, żeby energetyki, to czekajcie, aż te z tymi się uporam. One tu będą stały, kawa może wejdzie teraz do lodówki, żeby to spróbować, ale energetyków mam, staram się, no, nawet nie codziennie, żeby nie było płaczu, że się szafa truje, tak więc raz na jakiś czas. Dziękuję wszystkim, nie karmimy misia i energetykami też nie zasilamy, bardzo proszę, please, please, please. Ale krawatów to mam teraz całe mnóstwo. Rzut okiem to jest na, rozumiem, iPhone'a 5, 5S albo SE. Marian jest posiadaczem SE, którego mu zachwaliłem, to mu chyba dam w prezencie w takim razie. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, no ale ja nie planuję ani kupować piątki, ani przechodzić na SE. Oczywiście za porcję eleganckich krawatów bardzo dziękuję. I jeszcze raz, jak wysyłacie coś na paczkomat, to nie pocztą, bo to cud, że zadziałało.